Mam w sumie sensacyjną wiadomość, bo byłem u Janka. Janek mówi, że ma mapę, mają nam wysłać, więc wy ją też zobaczycie później. Znalazł mapę z 1974 roku z Urzędu Górniczego. Tutaj prowadzono prace rejestrujące wszystkie sztolnie, kopalnie, wyrobiska. I okazuje się, że na tej mapie sztolnia, którą Janek odkrył, znajduje się 200 metrów w prawo. A więc wniosek jest taki, że odkrył nie tą kopalnię, co trzeba, no albo kartograf był pijany, tego nie wiemy, ale wychodzi na to, że tą sztolnię, którą teraz kopiemy poniżej twierdzy Srebrna Góra, to jest właśnie ta, która jest na tej mapie. Zjedziemy na dół, weźmiemy kłada, kosy, piły, będziemy odsłaniać to i zobaczymy, co nam się uda odkryć.
Posłuchajcie, jesteśmy teraz w miejscu, za mną jest szyb, który udało nam się odtworzyć. Mamy tutaj drogę, tą drogę asfaltową, czy tą drogę granitową, tak?
Tam.
Tu jest miejsce, gdzie się wchodzi do szybu. Tutaj jest teraz wasze menu, prawda? Tu jest wasza restauracja. Okazało się nam się, że w jednym miejscu mieliśmy pustkę, czyli jeden chodnik prowadził do jakiegoś tam miejsca, kończył się. Drugi na dole, piętro niżej w kopalni była również sytuacja i stwierdziliśmy, że był to centralny punkt kopalni i prawdopodobnie tym punktem było całe te skała płona, czy te rudy, które zostały znalezione, były do góry, były wysyłane. Jesteśmy w miejscu, gdzie jest ta dziewiątka. I myśmy to miejsce długi czas bagatelizowali, raz, że to było całkowicie zarośnięte jakimiś habaziami parę lat temu. Dopiero po jakimś czasie wykosiliśmy to miejsce i patrzymy, kurczę, tu zobaczcie. To nie do końca naturalne.
Nie, to wygląda jak wyrobisko.
Tu widać wyrobisko, tak.
No właśnie, właśnie.
Jak wyrobisko. Słuchajcie, Janek pokazał nam tą dziurę, mapa dziewiątka numer. Zaczęliśmy kopać. Zaczęliśmy dopiero. Gorąco, więc trochę spoceni jesteśmy, ale taka jest rola poszukiwaczy. Pierwszy ranny przy wydobyciu. Stąd też nasze kaski. Niestety kamienie się obsuwają z góry, nie jest to bezpieczne. Tomkowi na całe szczęście nic się nie stało, ale postanowiliśmy kaski założyć, chociaż to może śmiesznie wyglądać. Jak Radek przyjdzie, to starajcie się sypać w jedno miejsce. Tak, mam już dość na razie, nie? Dobra.
Trzeba dać też innym szansę.
No tak. Słuchajcie, no prace trwają. Na razie Radek chodzi po polu, szuka.
Jacko, Jacko, odbiór.
Tak, Radku, słucham.
Chodź, tutaj mam jakieś ciekawe znalezisko.
Co Radziu masz?
No zobacz.
O. O! Ocie, Florek.
E?
Dawaj to, Mariusz. Co to jest?
Liny nie braliście żadnej.
Coś ciekawego.
Pokaż.
Wiecie co? Nie wiem, co to może być, ale dla mnie to jest metalowe coś stare, kute. Tu jakby były kółka.
Zawiesie.
Kurde, bardzo miękko tutaj, jakby ktoś podał łoma.
Już idę, już masz łoma. Gdzie uciekasz? Łoma, proszę bardzo, łoma. Czekaj, Mariusz.
Tak, już wziąłem ten.
Słuchajcie, wpadł łom.
Padło.
O!
Cały jest, idzie dalej.
No, pokaż.
Głębiej, idzie coraz głębiej.
Czyli tu powinniśmy. Tu. Ale wiesz co, Mariusz też ma dobry pomysł. Zejdźmy jeszcze trochę niżej.
Tak, tą półkę, na której stoisz.
Trzeba ją wykopać i
I zobaczyć łomem.
Zejdź jeszcze trochę niżej. Jeżeli będzie miękkie szło w tym kierunku,
Jest
Weź trochę naciągnij może to, żeby łatwiej.
pierwszy odgłos, być może sensacji. No mamy trop. Radek tam z wykrywaczem szaleje. Słuchajcie, też dość ciekawe znaleziska.
Tu mam jakiś sygnał. Tutaj w tym miejscu.
Dobra, odsuń na chwilkę.
Coś tam jeszcze może być.
Pokaż. Przemierz. Jest, a tu nie ma? Wyjąłem chyba.
Tak, ale coś jeszcze w ziemi jakby.
Sprzączka od paska.
Znowu?
Zobacz. No.
No to super. Druga już.
Szperamy dalej.
No to dalej robimy.
Pokaż.
Guzik.
Guzik.
No.
Pokaż dokładnie. Zbliżymy. Słuchajcie. Musisz mogę poślinić, Radku?
Bardzo proszę.
Tak, guzik. I powiem wam szczerze, że wygląda na guzik mundurowy. Z boku są jakieś chyba inskrypcje, Radek.
Wyciągłeś go? Pokaż na ręce.
Zobacz, jaki on jest ciężki.
No.
To nie jest...
I to jest kolor.
I to jest kolor.
Pokaż go na ręce.
To Radek niech pokazuje, co ja.
No dobra, trzymaj. To tak się znalazłem.
No oczywiście.
Pokaż, Radziu. A możesz z bliska zrobić zdjęcie i powiększyć?
I spróbować odczytać to?
Czy tu coś będzie w ogóle? Chyba że to jest...
Albo to jest coś zeżarte, albo mamy takie oczy, nie? Jama już jest. Mariusz, jak tam?
Mi się wydaje, że tu prawa strona to też tutaj jest skała.
Oddychasz? Skała. Czyli zostało nam tylko jedno, panowie, w dół.
Trzeba by może wysokości pomierzyć. Może by tam pójść do kopalni z GPS-em wejść, zmierzyć głębokość do szybu i zobaczyć, czy to mniej więcej tutaj się zgadza, czy my jesteśmy na dobrym poziomie, bo może to być metr w górę, metr w dół i się miniemy i tak, nie?
Do szybu. Tomek, bierz GPS-a.
No dobra, no to ja to pójdę, no. Ja teraz jestem na 537, no to tam minus
-2.
Dwa, no.
2, nie? Czyli 535 masz tutaj, no.
5, 3, 5, tak?
535, to teraz musimy...
No to idziemy tam teraz, dobra. Dobra.
Radziu, tu jest 538, minus 13, no to 525 by było, no.
To
No to znaczy, że tam 10 metrów brakuje mniej więcej.
albo schodzimy 10 metrów niżej.
A tam się nie...
Nie, nie.
Tam się nie przebijesz już. Tam, bo to... Albo niżej po prostu się będziemy wbijać jeszcze.
Albo niżej się wbijajmy. Dobra, idziemy, ustalimy miejsce teraz.
Dobra, wracamy do was, tam ustalimy wtedy co i jak.
Ile to Tomek mamy teraz?
Tu jest 529.
5, 2, 9. A idziemy na poziom?
Idziemy na 5, 2, 5, 2, 6, 5, 2, 5, no.
5, 5, 2, 6, 5, 2, 5.
Tu jest 5, 2, 8.
Cześć, ściągnę załogę.
5, 2, 7.
Chodź, chodź tutaj na dół.
5, 2, 6.
Radziu, chodź. Gdzie jest 5?
No tu jest 5, 2, 6. Tu jest 5, 2, 6. To jeżeli plus 12 to 5, 3, 8, czyli dokładnie ile tam było.
Czyli jeżeli by było wejście, to powinniśmy, to jest poziom
Tutaj może być wejście. To jest poziom korytarza.
korytarza to. Poczekajcie chwileczkę. Tu mamy poziom 5, 2, 5. Tak? Czyli to jest poziom podłogi tamtej, co nie oznacza, że to jest poziom wejścia.
Tak.
No właśnie.
A tamten nie, to wodę kierowali tam, czyli wszystko tam idzie pod górkę, żeby woda spływała.
Tak. Czyli powinniśmy gdzieś tu, albo a tylko nie, tylko tu nie, może nie być skały. Skała może się dopiero zaczynać tam.
Jakie mamy fakty? Faktem jest to, że mamy jedną kopalnię. Jeden chodnik biegnie dokładnie tutaj. Druga rzecz, że na tej mapie tego konserwatora zabytków z 74 roku, w tym miejscu, z dokładnością do 5 metrów każdą ze strony, jest kropka.
Tak? Schodzimy 12 metrów niżej, czyli mniej więcej tam, 10-12. Tam jest podłoga. Tamtej sztolni. Tamtej sztolni, tak? Tam mamy punkt 0 dla tamtej sztolni, dla nas nie wiadomo. I teraz jest jedno pytanie. Czy tam tak samo tutaj zaczynali? Wiesz, o co chodzi? Bo czy poszli nie kominem, tylko właśnie sztolnią opadową? To jest pytanie. Bo może my źle po prostu szukamy, panowie, bo to może być tylko sztolnia, taka jak tam masz szyb i trzeba szukać po prostu szybu. A jeżeli mamy szukać szybu, to musimy iść po skale.
Bo oni, jeżeli się wkopywali, to wkopywali się po żyle i chodnik ciągli po żyle.
Ale
Szli po żyle.
może tu, słuchaj.
Kwestia jest taka, że tam dopiero na dole jest skała lita, widać ją, nie?
No, dopiero tam widać to.
Czyli w tym materiale jakby kopali, to im się zasypywało cały czas. To jest bez sensu takie kopanie.
No więc
No to jest rodzimy, będzie.
to.
Koniec.
I koniec. I teraz zobaczcie. I tam.
Patrzcie, to nie jest przemieszane, nic tu się nie zawaliło i możemy to
Nie.
Nie, nie, nie.
włożyć między bajki.
Tak. To co robimy?
Nie było wysypywane tutaj nic.
Więc teraz tak, jeżeli przyjmijmy tylko, to gdzie? Jeżeli nie tu, to co?
No może tak.
To roznosili na boki, czy tam?
Nie. Jedynie to musiał być tu. Daleko tego nie wynosili, bo to nie ma najmniejszego sensu.
Nie, ma sens.
Oni mieli...
Nie mogli dawać tutaj w dół, dlatego że to jest jedyna droga do twierdzy. Jeżeli by dawali tutaj w dół, to by zasypali drogę. No więc musieli to na boki roznosić.
Ale słuchaj też, Jacku.
Chyba.
To nie była jakaś kopalnia wielkości kurna Riese.
Tam pracowało dwóch ludzi i oni nie będą jechali 50 km ziemią, nie?
Tak. To nie było też wielkości Riese, że tam wagonami to wozili.
Jak najbliżej.
No, to metr może.
Zobacz, ile chłopaki wyczyścili przy szybie i zobacz, ile tamtego jest raptem kubka.
Metr nie było.
Słuchaj, droga do twierdzy mówisz, a
No tak,
Nie?
ustalamy, że albo...
trzeba zmienić trochę skalę.
Wąsko.
Trzeba zmienić skalę. No dobra, czyli okej, dobrze, dobrze.
Te chodniczki to wąskie tam przecież są.
Dobra, to mamy to. To w takim razie gdzie?
Znaczy ja bardziej bym optował na tym, że tam są te drzwi, gdzie te poidło i tam się wszystko odbywało. I to nie jest wcale tu.
Też może tam była kiedyś jakaś rurka, ona skądś się wodę niby do tej studni doprowadzała.
Tam gdzie jest ta piwniczka, tam gdzie stała ten dom i niby tam wartownia i to wszystko tam było z tamtej strony. A tu po prostu jest tylko ukształtowany teren.
Tu raczej bym odpuścił.
No to słuchajcie, zabezpieczymy to i możemy spróbować jeszcze tutaj.
Możemy dla spokoju tam wyciągnąć to.
A jutro zrobimy tamto.
A jutro tamta strona.
Możecie...
Przerywamy w tym miejscu pracę. Ile mamy tutaj na tym?
5, 3, 8 minus 3 minus no gdzieś no 5, 3, 5 mniej więcej.
Minus 2,5, tak? 2,5, 3, 5, 3, 5 metra zeszliśmy. Lita skała. Raczej nie sądzimy, znaczy widzimy, że nie mamy wejścia. Obudujemy to belkami, ściągniemy kładem ten kamień.
To tutaj
No. I tak wygląda budowa, słuchajcie.
No i
No.
hej, hop! I na ten pal. O, jest pal dla pana prezesa.
Co ja, Azja jestem? Dobra. Może najpierw ją wypuszczę.
O,
No faktycznie palna.
ty, zaoszczony masz, Jacku, będzie mniej boleć.
<laughs>
Będzie pan zadowolony. Samo zło. Żeby skacowanemu, kurwa, zasunąć takie coś.
Bierz, bierz to.
A, jest dobre miejsce, prezesa do dziury. Że nie ma siły się śmiać.
Nie przeklinamy, jak mam to potem puścić?
Urwał na...
No śmiało, śmiało. No śmiało, wykaż się do... Mogę wam pomóc, chcecie?
Ty zęby, kręca jajca cię porwie.
No.
Zabezpieczamy.
Zabezpieczenie PPOŚ.
Sam budował.
Sam budował to. Ale przydałoby się to zbić czymś. Powiem wam. Wiesz co, najlepiej to by był...
Pół litra. Dawaj Jadziu tamtą.
Nie słuchaj. Wiesz co, najlepiej to by było czymś to...
Jacek, weź tą dźwignię tam. Podaj mnie do miecza.
Teraz to Jacek, tak? Teraz to Jacek, a na naostrzony pal to kogo chciałeś wsadzić?
No mam dla ciebie, zostawiłem.
<laughs>
Ja nawet potrzymam.
Co ty chcesz zrobić?
Chwyć wtedy.
To za krótki.
A tu nie przytuliłbyś się do tego?
No rusza się.
No to ciągnij.
Mały tylko.
Padło na kogoś.
No to nie no, kask by dał radę.
Słuchaj,
Kamyk. Tylko że jak nie z wierzchu, nie?
Słuchaj, myśmy tu do wsi nie takie rzeczy uzyskiwali.
No wiaderko.
Efekty dźwiękowe, no. No, potwierdziliśmy sprawę, że nie ma tu wejścia.
No bogato jedzie.
Słuchajcie, no
Przynajmniej na tym etapie, na tej wysokości.
my i tak będziemy to kontynuować od spodu, nie? Czyli będziemy szli.
Tutaj na dzisiaj kończymy tutaj. Ale to nie koniec. Tak, no co, sobota spędzona pracowicie, kończymy na dzisiaj kopanie. Jest godzina 18. Nie udało nam się dotrzeć do wejścia do sztolni, czy kopalni, bo nie wiemy, czy to jest dalsza część tej kopalni, którą Janek teraz eksploruje, czy nowa kopalnia, o której wiadomo, że jest zaznaczona na mapie. Radziu, szukałeś artefaktów, to się popisz, co tutaj mamy.
Oglądajcie.
Oglądajcie.
Żadnych cudów nie ma.
Teren spenetrowany. Na pewno ciekawymi są te kute gwoździe, bo to są gwoździe no, z dawnych czasów. Sprzączka jest dość ciekawa i powiem wam, ten guzik, nam się wydaje, że jest to guzik od munduru. Że jest to guzik mundurowy z którejś armii, które tam być może stacjonowały. Co to jeszcze, Radek, może być? To jest podkładka.
To podkładka. No tu jest jeszcze guzik jeden też.
I tu jest jeszcze jeden guziczek malutki właśnie, o. Też na pewno mundurowy, z całą pewnością. Ale czy na nim nie jest coś tutaj?
No właśnie nie widać.
No właśnie nie widać, bo my taki wzrok mamy.
Kawałek ceramiki.
Kawałek ceramiki, ozdoby, trochę aluminium. Teren jest, no jakiś tam oczywiście kawałek pręta, bo tam słupy są. Teren jest przeszukany, sprawdzony wcześniej, więc Radek i tak dokonałeś, można ci powiedzieć, cudu eksploracyjnego, że to znalazłeś, bo oni tu przecież latali z tymi wykrywaczami od 5 lat. Się okazuje, no nie, no ale najważniejszego, ale mamy też właśnie odkrycie. Solidna robota, na pewno to nie jest masowy wyrób.
Element ciekawy.
Tak, oczyścimy, może coś się jeszcze pokaże. No i co panowie i panie, panie i panowie, na dzisiaj to wszystko. Kończymy zwycięzcy, ale niestety nienasyceni.
Takie jest życie poszukiwacza, każdy o tym wie. Nie będziemy o tym mówić do znudzenia, bo niestety jedyną metodą, żeby dociec prawdy, jest szpadel. Weryfikacja w terenie. No, my kończymy. Jutro zaczynamy od nowa, a dzisiaj już czas na grilla. Idziemy się bawić. Dobranoc.
Na razie.